Badania wydolnościowe to świetny sposób na obiektywne stwierdzenie tego, na jakim poziomie znajduje się nasza wydolność fizyczna oraz jakie sami mamy predyspozycje do wykonania przede wszystkim sportów wytrzymałościowych. Czy jednak badanie wydolnościowe musimy traktować tylko i wyłącznie w kontekście treningowym, a może da nam ono coś w kontekście ustalenia właściwych poziomów intensywności, uniknięcia kontuzji, a tym samym stopniowego i stałego progresu w sporcie? Zapraszam Was na odcinek, w którym opowiem Wam o moich badaniach wydolnościowych, o moich progach, które zostały w trakcie niego określone oraz o tym, jak sami możecie skorzystać z takiego badania, by stawać się jeszcze lepszym, zdrowszym i odporniejszym na kontuzję biegaczem. Nazywam się Dominik Tabor i jestem profesjonalnym biegaczem górskim, a dodatkowo fizjoterapeutą oraz osteopatą. Na co dzień w swojej praktyce spotykam osoby, które przez to, że przekraczają zakładaną intensywność treningu, doświadczają przeciążeń, kontuzji, wypalenia czy też przetrenowania. Tym wszystkim stanom można zapobiegać w bardzo łatwy sposób, przede wszystkim słuchając własnego organizmu, ale również nakładając na siebie z zewnątrz tak zwaną smycz bądź kaganiec, jak lubię to nazywać, w postaci jasno i sztywno określonych progów, których nie powinniśmy przekraczać, aby trening miał założony efekt i aby prowadził nas ku progresowi, a nie ku regresowi. Zaznaczyć tutaj muszę, że nie każda osoba, szczególnie bardzo początkujący biegacz, będzie potrzebować badania wydolnościowego. Ze względu na to, iż w początkowym etapie rozwoju sportowego nasze parametry, chociażby tętna czy też zakwaszenia, będą bardzo, bardzo wysokie, nie powinniśmy polegać na badaniach, które mogłyby tak naprawdę wykazać tylko i wyłącznie to, że jesteśmy najzwyczajniej nieprzygotowani do danego określonego sportu na ten moment. Dlatego też w początkowych etapach przygody ze sportem, szczególnie sportem wytrzymałościowym, dobrze jest kierować się odczuciami organizmu, polegać na opiniach trenera czy innych bardziej doświadczonych osób tak, aby odpowiednio zaplanować swoją aktywność i zaplanować też jej poziom oraz intensywność. Jeżeli jednak jesteśmy doświadczonymi, nieco już bardziej doświadczonymi sportowcami wytrzymałościowymi, chcemy dodatkowo jeszcze kontrolować nasz proces treningowy, a oprócz tego upewnić się, że zostajemy we właściwych zakresach intensywności, badania wydolnościowe są właśnie dla takich osób. Przypomnijcie sobie to, co już wielokrotnie mówiłem w innych odcinkach. Większość kontuzji sportowców, a szczególnie biegaczy, wynika z przeciążenia. Bardzo rzadko mamy do czynienia tylko i wyłącznie z dolegliwościami degeneracyjnymi, a więc występującymi ze względu na stany wewnętrzne organizmu, takie jak przykładowo choroby. Większość biegaczy nie zna umiaru w określaniu swojej intensywności wysiłku, nie zna także umiaru w tym, kiedy powinni przestać, bądź kiedy dany wysiłek był dla nich za mocny. I tutaj właśnie z pomocą przychodzą badania, które można wykonać praktycznie w każdym miejscu w Polsce.
i które dadzą nam naprawdę bardzo dużo informacji oraz danych potrzebnych naszemu treningowi, a fizjoterapeucie mogą przydać się do określania poszczególnych parametrów oraz stref, w które powinien wchodzić pacjent na danym etapie leczenia. Posłużę się tutaj przykładem moich badań wydolnościowych, pokażę Wam, jak wyglądają moje wyniki, omówię dokładnie, jak takie badanie wygląda, czego możecie się po nim spodziewać. Zaczynamy! Badania wydolnościowe mogą być wykonane w kilku protokołach, jednak najbardziej popularnym protokołem jest protokół progresywnie narastającej prędkości, czyli co jakiś czas, zazwyczaj co 2 bądź 3 minuty, prędkość bieżni zwiększa się o 1 km na godzinę. Początkowa prędkość oraz późniejsze skoki określane są oczywiście przez wydolność badanego, czyli jeżeli jesteście w stanie wykonać jakiś rodzaj aktywności z daną prędkością, jest to dla Was aktywność spokojna, zazwyczaj zaczniecie właśnie od takiego poziomu. W moim przypadku zaczynaliśmy od prędkości 11 km na godzinę, co jest dla mnie bardzo, bardzo dużym truchtem. Ze względu jednak na to, że ja sam mam taką przypadłość, która nazywa się syndromem białego fartucha, czyli w momencie, w którym jestem poddawany pomiarom bądź badany w warunkach spoczynku, czy też w warunkach bardzo niskiej intensywności, moje parametry rosną bardzo wysoko i są znacznie wyższe niż to, co zazwyczaj obserwuję w trakcie treningu. Dlatego też prędkości pierwsze, które zanotowałem tutaj w trakcie badania, są nieco przekłamane, ponieważ, tak jak wspomniałem, na treningu przy podobnych zakresach tętna biegam znacznie szybciej. Później jednak razem z wyższą intensywnością wszystko się normuje i jesteśmy w stanie po kolei określać nasze progi. Abyście dodatkowo mogli lepiej zrozumieć, na czym polega takie badanie i co ono określa, przedstawię Wam kilka pojęć. Dla większości z Was najbardziej potrzebną informacją będą tak zwane zakresy tętna. Tętno jest chyba najbardziej dostępnym i najlepiej mierzalnym sposobem określenia tego, w jakiej intensywności trenujemy w danym momencie. Oczywiście zależy ono też od wielu innych warunków i nie jest do końca zawsze takie samo, natomiast lepiej mieć takie odniesienie niż nie mieć żadnego. Dlatego też badanie wydolnościowe po pierwsze określi Wasze tętno maksymalne. Jest to próba do odmowy, a więc biegniecie do momentu, w którym poczujecie już, że nie jesteście w stanie biec dalej. Na podstawie tego tętna maksymalnego, a także często na podstawie przyrostu mleczanów we krwi, określa się tak zwane progi metaboliczne, które odpowiadają dwóm wartościom. Próg tlenowy jest to taki moment i taka intensywność wysiłku, przy której procesy tlenowe, np. utlenianie kwasów tłuszczowych, nie wystarczają i energia musi zacząć pochodzić z procesów beztlenowych, a więc dochodzi do stopniowego przyrastania poziomu mleczanów we krwi. Próg beztlenowy to taka intensywność, przy której rolę grają głównie przemiany beztlenowe oraz nie dochodzi do wystarczająco szybkiego buforowania narastających metabolitów w naszej krwi, co prowadzi również do występowania coraz szybszego zmęczenia. Na podstawie tychże progów określane są tak zwane strefy intensywności. I to jest pierwsza rzecz, którą amatorzy sportu czy osoby w ogóle trenujące dla własnego wyczynu są w stanie użyć we własnym treningu i w jego programowaniu. Dzięki pomiarowi tętna jesteśmy pewni, że zostajemy w danym zakresie intensywności, nie przekraczamy go, a co za tym idzie, realizujemy zadania odpowiednie dla danej jednostki treningowej. Kolejną wartością często określaną podczas takiego badania jest VO2 max, a więc maksymalny minutowy pobór tlenu, który określa to, jak wiele organizm może zużyć pobranego tlenu w jednostce czasu, czyli tutaj akurat w przeciągu jednej minuty. Im wyższa wartość tego wskaźnika, tym zazwyczaj wyższa wydolność bądź wyższa umiejętność podejmowania bardzo intensywnych wysiłków, co za tym idzie mniejszego zmęczenia na wyższej prędkości w takim samym czasie. Kolejną wartością, którą można określić w trakcie takiego badania, jest tak zwany koszt fizjologiczny, a więc ilość tlenu na kilogram masy ciała, która musi być pobrana, aby przebiec 1 km z daną prędkością. Zanim przejdziemy do analizy moich wyników, zaznaczyć też muszę, że dla wyniku VO2 max chociażby bardzo istotna jest masa ciała. Dlaczego? Dlatego, że VO2 max to relatywne, mierzy się w ten sposób, iż dzieli się mililitry na kilogram masy ciała na minutę. Co z tego wynika? Im niższa Twoja masa ciała, tym wyższe VO2 max. Ja swój test wykonałem 11 grudnia 2023 roku. W momencie przystępowania do testu mój wzrost wynosił 179 cm, a powracając po roztrenowaniu moja waga była wysoka i wynosiła 69,3 kg. Stąd też poziom tkanki tłuszczowej był nieco wyższy niż jest to u mnie w sezonie startowym, ponieważ tutaj wynosił 12,8%. Test rozpocząłem od 11 km na godzinę i tak jak wspomniałem, co 2 minuty dochodziło do zwiększenia prędkości o 1 km na godzinę. To muszę Wam też przyznać, ja zazwyczaj przed takimi testami bardzo mocno się stresuję. Nie tylko dlatego, że czeka mnie wysiłek o charakterze maksymalnym, czyli właśnie do odmowy, bo to przecież robiłem wielokrotnie w trakcie treningu. Bardziej jest dla mnie stresujące to, co wspomniałem wcześniej, a więc ten efekt białego fartucha, czyli stres przed byciem mierzonym. Wiem, brzmi to absurdalnie i jest wręcz niepojęte, jak można się w ogóle tym stresować. Niestety, ale u mnie taka przypadłość występuje. Stąd też, tak jak wspomniałem, na samym początku, przy rozpoczęciu testu przy zaledwie 11 km na godzinę, co daje 5,30 na kilometr, miałem bardzo wysokie tętno, bo już powyżej 130. Stąd też mój pierwszy zakres intensywności, czyli tak zwany zakres regeneracyjny, został określony na jedynie 4,43 na kilometr.
co zazwyczaj jest dla mnie naprawdę bardzo wolnym truchtem. Zazwyczaj biegam znacznie szybciej. Pierwsza strefa została określona u mnie jako 143 uderzenia. Czyli poniżej tego zakresu jestem w tak zwanym etapie regeneracji, czyli każda jednostka, która jest wykonywana z intensywnością niższą, jest dla mnie jednostką regenerującą. Następnie od 143 do tętna 163 uderzeń na minutę występuje u mnie tak zwana strefa niskiej intensywności, czyli intensywność wysiłku, która jest realizowana przy udziale przemian głównie tlenowych i służy ona kształtowaniu głównie takiej wydolności tlenowej, wydolności bazowej, czyli przykładem mogły być tu długie wybiegania, wycieczki biegowe i tym podobne. I tutaj już wchodząc w te wyższe nieco zakresy tętna, byłem w stanie wejść w ten swój normalny rytm. Osiągnąłem prędkość na progu tlenowym, czyli na tym pierwszym progu, powyżej którego występują przemiany tlenowe, rzędu 3,49 na kilometr. I wystąpił on u mnie przy 163 uderzeniach tętna. Dla osób, które chcą wiedzieć, jaka jest przydatność tej strefy w rehabilitacji, jeżeli mamy do czynienia z osobą na przykład po COVID-zie, która cierpi ze względu na brak możliwości wykonania wysokich wysiłków, w tej strefie właśnie powinniśmy zalecić jej większą ilość aktywności. Próg tlenowy wystąpił u mnie właśnie na tej prędkości 3,49. Następnie w grę zaczęły wchodzić już też przemiany beztlenowe. I tutaj od progu 163, czyli od progu tlenowego, do progu 172 występuje strefa tak zwanej średniej intensywności. Tą strefę moglibyśmy określić jako klasyczny polski drugi zakres. U mnie akurat na ten moment kształtuje się ona pomiędzy prędkościami 3,49 a 3,18 na kilometr. Powyżej występuje tak zwana strefa wysokiej intensywności, u mnie zawierająca się w tętnach pomiędzy 172 a 181, więc między prędkościami 3,18 a 3,03 na kilometr. Jesteśmy w stanie w tej strefie spędzić przez około 45 minut, więc można by powiedzieć, że jest to czas takiego biegu na 15 km, bądź dla niektórych biegu na 10 km. U mnie podejrzewam, że w momencie wykonania tego testu forma była taka, że byłem w stanie przebiec 10 km około 31 minut. Jak to jest teraz, zobaczymy po kolejnych również badaniach wydolnościowych. Próg beztlenowy został u mnie określony na 181 uderzeń tętna i na prędkości 3,03 na kilometr. Byłem dosyć zaskoczony tą wartością z tego względu, że po roztrenowaniu nie robiłem żadnych szybszych akcentów i tych prędkości praktycznie nie dotykałem, nie licząc oczywiście krótkich przebieżek po dłuższych akcentach. Dlatego też bardzo zaskoczony byłem w momencie, w którym tak dobrze biegło mi się na tej intensywności. I muszę też powiedzieć, że test przebiegał w taki sposób, że szczerze mówiąc byłbym w stanie chyba jeszcze trochę pociągnąć, ale o tym zaraz. Powyżej strefy wysokiej intensywności, powyżej progu anaerobowego była strefa wysokiej intensywności interwałowej, u mnie określana na tętnie od 181 do 195. To właśnie w tej strefie określamy VO2 max oraz wykonujemy wysiłki o charakterze krótkim. U mnie ta strefa zawiera się od prędkości 3,03. Wszystko, co jest powyżej, to już jest właśnie strefa tych wysokich, ale krótkich intensywności. Maksymalne tętno zostało określone u mnie na 195 uderzeń na minutę i nie ukrywam, że jestem z tego bardzo zadowolony. Moje spoczynkowe tętno w momencie, w którym wchodzę w sezon, wynosi około 40-36, a moje maksymalne tętno wynosi 195. Jak widzicie, rozpiętość tej pracy jest bardzo duża, więc nasza praca będzie skupiać się głównie na tym, aby móc utrzymać jak największą procentowo wartość tętna przez długi czas, ponieważ jak wiecie, czekają mnie wysiłki od 2 do 4 godzin na zawodach. A teraz przechodząc do VO2 max, czyli tego wskaźnika, którym zazwyczaj podniecają się i na który zwracają uwagę wszyscy, którzy są zainteresowani właśnie badaniami wydolnościowymi i sportami wytrzymałościowymi. VO2 max w momencie wykonywania tego testu, a więc przy wadze 69,3 kg, wyniósł 70 ml na kilogram masy ciała na minutę. Jest to wartość naprawdę bardzo wysoka i byłem zaskoczony ją widząc, tym bardziej, że, uwaga, nie wykorzystałem, tak jak uważam, swoich maksymalnych możliwości podczas tego testu. Bardzo ciężko było mi utrzymać się już w tej najwyższej intensywności przy obecnym poziomie na moment wykonania testu sprawności i przy braku obiegania tych wyższych prędkości. Stąd też na teście, zaraz po jego wykonaniu na monitorze, zobaczyłem, że mój maksymalny pobór tlenu przez około 30 sekund, jak sprawdzała osoba wykonująca badanie, wynosił 5110 ml. W badaniu tutaj zostało to określone na 4850, bo była to najwyższa wartość uśredniona minutowa. Natomiast tak jak mówię, myślę, że będę w stanie uzyskać jeszcze wyższe wartości podczas następnego testu. Niemniej jednak przy tamtej wadze wynik wyniósł 70 ml na kilogram masy ciała na minutę. Natomiast przy wadze startowej, która u mnie wynosi 65 kg, wynik wyniósłby 75 ml na kilogram masy ciała na minutę. Jestem bardzo zadowolony z tych wartości i nie ukrywam, że dały mi one kolejnego kopa motywacyjnego i upewniły mnie w tym, że mam predyspozycje i możliwości do tego, aby właśnie biegać w taki sposób, by rywalizować z najlepszymi na świecie. Te parametry oczywiście mogą się zmieniać, mogą się one poprawić, ale również mogą się pogorszyć w trakcie przerwy. Dlatego też cenne dla nas było wykonanie tego testu na początku przygotowań do tego sezonu 2024. Dzięki temu określiliśmy nasze zakresy intensywności, dzięki temu wiem, jak trenować bezpiecznie, dzięki temu kształtujemy zdolności, które chcemy kształtować, nie przestrzelając się I pozostając w pewnych ryzach, więc dbając też o to, aby nadmierne ambicje nie popychały nas do przekraczania chociażby założonych zakresów. I tutaj właśnie uwaga dla pacjentów i dla fizjoterapeutów pracujących z pacjentami. Jeżeli mamy do czynienia z ambitnym amatorem, który trenuje dla własnego wyczynu i jest już na nieco wyższym poziomie, chciałby podnosić swoje wyniki sportowe, ale widzicie, że cały czas jest on zmęczony, cały czas próbuje trenować szybciej, trenować więcej, natomiast zaczynają pojawiać się kontuzje, na przykład ścięgna Achillesa, pojawia się shin splints i tym podobne przeciążeniowe kontuzje, które dotyczą biegaczy. W takim wypadku przeanalizujcie razem z pacjentem trening, analizując również zakresy tętna. Możecie ocenić, jak dużo procentowo pacjent spędza w tej strefie wydolności beztlenowych, w tej wysokim zakresie intensywności tętna. Jeżeli tego czasu jest bardzo dużo, możecie zalecić mu właśnie pozostawanie w tych ryzach, pozostawanie na przykład w zakresie tlenowym, skrócenie bardzo intensywnych jednostek tak, aby proces rehabilitacji, leczenia, szczególnie dolegliwości ścięgnistych, mógł przebiegać w sposób prawidłowy. Również badania wydolnościowe czy też analiza treningu może przydać się w przypadku osób zmagającymi się z problemami pulmonologicznymi czy kardiologicznymi. A uwaga, o takie wcale nie trudno w naszym świecie, nawet bardzo aktywnych osób. Powinniśmy zatem zwracać na to uwagę w trakcie naszego wywiadu, pytać o obciążenie treningowe, pytać o ilość tego obciążenia treningowego w tygodniu, o plany, o to, jak pacjent sam siebie widzi właśnie w tym sporcie, bo to może pomóc nam określić, dlaczego nasz pacjent na przykład nie leczy się, bądź cały czas ulega kontuzjom. Weźcie więc to pod uwagę. Wrócę do Was oczywiście z odcinkiem dotyczącym ponownego badania wydolnościowego, który wykonam pod koniec lutego. Zobaczycie wtedy, jak na moim przykładzie zmieniają się te parametry na przestrzeni kilku miesięcy, czy się w ogóle zmieniają oczywiście, i jak użyliśmy to w treningu. Jeżeli podobał się Wam ten materiał, zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych materiałach.